Siemaneczko. Doszedł nowy rozrusznik, także zaraz go sobie wymienimy. Jeżeli oczywiście będzie kurdziwa pasował. Jeżeli będzie pasował. Tu taka pyda. Zobaczymy, jaka chińszczyzna przyszła. Czy w ogóle będzie działał. Synek, zademonstruj, jak my zapalamy. Tutaj mamy nasz, kurczę, elektromagnes. Wtedy co wysiadł, no to wywierciłem dziureczkę, żeby go popychać. No i tutaj no. A tu mamy. Tak zapalałem! Dobra, zgaśmy. Patent wiejski na szybko, ale działał. Dobra, podnoszę tą klapę do góry, siłowniki odkręcam z boczku, żeby było lepsze dojście. Jeszcze tak się nie nagrzał. I bierzemy się za wymianę. Zobaczymy. Odezwę się. No i jestem. No i co? I się nie udało zrobić rozrusznika, bo się okazało, że jest wszystko to same oprócz zębów. A ja nie sprawdzałem, nie wykręcałem. W tym starym dziadostwie jest dziewięć, a tego co kupiłem ma dziesięć zębów na Bendixie. Także co, no, trzeba będzie zrobić zwrot i szukać kurczę dalej. No, także nie, nic ciekawego. Czekamy do przyszłego tygodnia. Pozdrawiam.